Dzień doberek, moi drodzy widzowie, z tej strony HermoLukk. Ja wam dzisiaj powiem mniej więcej poradnik, jak oswoić szarowieprza. Pierw musicie dostać się na biom Ashland, czyli ziemię popiołów tak zwaną. My już mamy T P K zrobionego z Daggerem, Dagger tam szykuje się, szykujemy się na wojnę, bo zaraz właśnie odpalamy streama i idziemy na Ashlandy podbijać je. Yy, tak, tak wyglądają Ashlandy. Na tym biomie i tylko i wyłącznie na tym biomie znajdziecie szarowieprza, nie? I żeby oswoić szarowieprza, o Jezu, Morgan, potrzebujecie takiego itema jak taki, takiego itema, co nie? Potrzebujecie takiego itema. Ja idę do portalu szybko, bo nie chcę się z nim bić teraz, bo robię poradnik. Potrzebujecie takiego właśnie itemka, już idę szybko do portalu, tłumaczę wam dalej. Dobra. Yy, szarowieprz wygląda tak. Co nie? Tego szarowieprza możecie spotkać praktycznie wszędzie na Ashlandach, no, w niektórych miejscach. One się respią randomowo. Z tego co zauważyłem do tej pory grając, z tego co zauważyłem, do tej, grając do tej pory, yy, nie ma spawnerów szarowieprza jak coś. I yy, następująco, najlepiej zrobić taką zagrodę, zrobić trochę ją yy, głębszą, po prostu wybudować ala taką małą fosę, yy, później kamieniarza wziąć, kamieniem wybudować yy, podłoże, z czarnego, może z marmuru, po prostu tak, z czarnego marmuru zrobić zagrodę, no i jeszcze kraty, żeby nie wyskoczyły, bo one potrafią się wspiąć i wyskoczyć. I tak jak następująco udało mi się wziąć te perełkowiec, tak dokładnie, udało mi się go wziąć z Ashland, ja my trochę mamy zapasu tego. I jak już zrobicie tą zagrodę i w ogóle, to po prostu sobie wrzucacie taką po prostu luzem do tej, do tej zagrody i wychodzicie z zagrody. Oczywiście musicie troszkę dalej od tej zagrody stać, żeby, żeby jak to powiedzieć, żeby jak to powiedzieć, się oswoiły, co nie? One. Czyli najlepiej taką właśnie zagrodę z czarnego marmuru zrobić, co nie? I tak jak widzieliście te kraty. I co wyobraźcie, że tu macie tą zagrodę, rzucacie to właśnie, jak ja to mówię, purchawce na to, to się inaczej nazywa, macie tą nazwę, sobie zobaczcie jeszcze raz, jak to wygląda, rzucacie to luzem na ziemię, wychodzicie z zagrody. Możecie się wtedy tepać na inne biomy, gdziekolwiek chcecie, tylko one się będą oswajać w swoim czasie, nie? No i będą się długo oswajać, jakby co. No i taki krótki poradnik od HermoLukka. Tam macie właśnie, no, tam macie właśnie ludka, Daggera, jak sobie coś tam robi. No i tyle. No ja w sumie zapraszam was do streama, który będzie zaraz. Pewnie nikt nie wbije na ten poradnik tak szybko. Więc dziękuję wam za ten poradnik. Yy, dzięki tym portalom możecie się tepać z rudami jeszcze, nie? Taki, taka ciekawostka. Ale o, o tym mogę zrobić osobny już materiał. I taki materiał na pewno powstanie co i jak ze względem, pod względem Valheima. Możecie się taki filmik spodziewać w tygodniu, na pewno będzie taki filmik. Nagram taki filmik.
Może dzisiaj nawet po streamie, no nie wiem, zobaczymy jeszcze. Dobra, moi drodzy, dziękuję wam za poradnik. Jak coś, to pytajcie się w komentarzach, co tam dalej, to ja mogę wam yy, zdać, z, mogę wam zrobić jakiś poradnik, tylko dajcie znać co i jak, co nie, co byście tam potrzebowali. Dobra, trzymajcie się, moi drodzy, no i cześć.